Z czym kojarzy się Pani Erasmus plus?
To skojarzenie podam w formie rozwinięcia nazwy Erasmus. Dla mnie Erasmus to Europa, rozwój, ambicje, studiowanie, umiejętności, mobilność i satysfakcja. Satysfakcja z tego, jakie osiągnięcia ma program, zarówno w Europie, jak i w Polsce, i satysfakcja z tego, że byłam częścią tej wspaniałej inicjatywy.
Jakie korzyści daje program Erasmus plus?
Te korzyści można mnożyć, można pisać na ten temat całe eseje, książki, robić filmy. Dla mnie są dwa, dwie najważniejsze. Pierwsza, zdobywanie kompetencji w międzynarodowym środowisku, co jest furtką do międzynarodowej kariery, a jednocześnie współudziałem w budowaniu tożsamości europejskiej. I druga, międzynarodowe przyjaźnie, które budują wzajemne zaufanie, co mam nadzieję zagwarantuje Europie, a może i całemu światu, pokój.
Największe wyzwanie związane z programem Erasmus plus.
Dla mnie największym wyzwaniem jest docieranie z informacją o, do wszystkich, tak żebyśmy mogli rzeczywiście stwierdzić, że Erasmus nikogo nie wyklucza, nikogo nie pozostawia poza programem. Być może nie wszyscy skorzystają z możliwości, ale z pewnością będą o nich wiedzieć.
Najciekawszy projekt, z którym Pani się spotkała.
To jest praktycznie pytanie, na które nie ma dobrej odpowiedzi, bo każdy projekt jest specyficzny i e, najlepszy dla samego siebie. I chciałabym zwrócić uwagę na typ projektu, e, jakim jest e, bardzo e, hołubiona e, i świeża inicjatywa e, Komisji, e, a mianowicie sojusze typu Uniwersytety Europejskie, bo to jest kwintesencja tego, co w programie Erasmus plus można robić.
Jaka jest przyszłość przed programem Erasmus plus?
To zależy od polityków, urzędników i od nas, obywateli Unii Europejskiej. Mam nadzieję, że Erasmus to będzie niekończąca się historia i niekończąca się opowieść o zaangażowanych, kreatywnych, ambitnych i odpowiedzialnych ludziach.